Rada Miasta Nowego Sącza pozytywnie zaopiniowała lokalizację kasyna w hotelu Beskid przy ulicy Limanowskiego w Nowym Sączu. Procedowanie tego projektu uchwały radni zaczęli przed dwoma tygodniami, jednak nie doczekał się on głosowania z powodu przerwania obrad. Dyskusja na ten temat wróciła w miniony wtorek.
Zdaję sobie sprawę i nie bagatelizuję ogromnego zagrożenia, jakim jest uzależnienie od hazardu. To jest jasne, oczywiste, jest to jeden z poważniejszych i cięższych nałogów, nie ma o czym mówić. Natomiast pamiętajmy o tym, że hazard jako tako jest w Polsce legalnym sposobem na prowadzenie działalności gospodarczej. Jest to oczywiście koncesjonowane, jest to regulowane przez państwo polskie. Niemniej jednak Polska nie jest państwem, w którym hazard jest nielegalny. Skoro ustawodawca warszawski wprowadza możliwość prowadzenia tego typu działalności gospodarczej, to uważam, że w temacie możliwości jego prowadzenia na terytorium samorządu samorząd nie powinien wyrażać się w, w sposób negatywny.
Tak przekonywał przewodniczący klubu Koalicji Nowosądeckiej Maciej Prostko, dodając jednocześnie, że na terenie Nowego Sącza można korzystać również z innych form hazardu powodujących uzależnienie, takich jak gry liczbowe czy zakłady bukmacherskie. W podobnym tonie wypowiadał się również przewodniczący klubu Platformy Obywatelskiej Leszek Zegzda.
Oczywiście hazard jest strasznym uzależnieniem, jeśli się w takie uzależnienie popada. Ale jeśli się go traktuje w takich kategoriach, że jest jakiś limit i to jest forma jakiejś rozrywki, dla mnie obcej trochę, ale, ale jest to forma jakiejś rozrywki, no to, no to, no to niech, to niech sobie ktoś z tego korzysta. Jednym słowem, wszystkie pozostałe argumenty, które zostały tu przedstawione, podzielam również jak pan przewodniczący Maciej Prostko, dlatego zagłosuję za.
Przeciwny uruchomieniu w mieście kasyna był radny Józef Hojnor.
I nie chciałbym przykładać ręki do tego, żeby tworzyć miejsca, gdzie inni będą mogli, że tak powiem, trwonić szczęście rodzinne, proszę Państwa, swoje zdrowie.
Wiceprzewodniczący Rady Miasta Michał Kąciołka jako jedyny z klubu PiS wyraził w tej sprawie pozytywną opinię.
Hazard jest ogromnym zagrożeniem, ale też powiem, że na ile ja się dobrze w tym orientuję, pewnie tutaj są więksi specjaliści ode mnie, to jeszcze większym zagrożeniem jest hazard niekontrolowany i hazard nielegalny.
Ostatecznie w głosowaniu, w którym nie obowiązywała dyscyplina klubowa, za wydaniem pozytywnej opinii w sprawie lokalizacji kasyna opowiedziało się jedenastu radnych. Dziesięciu radnych było przeciwnych, jeden wstrzymał się od głosu, jeden radny był nieobecny. Przypomnijmy, o koncesję umożliwiającą otwarcie kasyna gry starają się dwie firmy, a opinia Rady Miasta jest jednym z elementów składanych do Ministerstwa Finansów wniosku. Negatywną opinię w tej sprawie wydały dwie komisje: Rady Miasta Zdrowia i Polityki Społecznej oraz Bezpieczeństwa i Porządku Publicznego. Sprzeciw wobec otwarcia kasyna wyraziła też w liście do Rady Miasta parafia Najświętszego Serca Pana Jezusa w Nowym Sączu.